Pierwsza połowa doskonale zagraliśmy taktycznie, chociaż pierwsze punkty tutaj straciliśmy, zagapiliśmy się przy obronie Mola. Jednakże co minutę, już minutę dalej wchodziliśmy w głąb boiska nogą, tak naprawdę trzymaliśmy rywala na drużynę Orkana na ich połowie i tutaj naprawdę słowa uznania dla mojego zespołu, moich zawodników. Jeżeli chodzi o drugą połowę, pierwsze takie gdzieś zmiany w grze, gdzie potrafiliśmy otworzyć mimo złych warunków atmosferycznych, położyliśmy dwa razy punkty i powiem tak, że później Orkan nie miał wyjścia, musiał podjąć grę taką otwartą. My daliśmy się wciągnąć troszeczkę w tą grę, zamiast tutaj realizować dalej założenia taktycznie, ale ogólnie rzecz biorąc bardzo dobry mecz. Gratuluję też postawy Orkanowi, bo zawodnikom przede wszystkim, bo naprawdę walczyli, mimo że tutaj wynik jest no 40-10. Uważam, że to był super mecz i super promocja dla rugby.
Bardzo twardy mecz w pierwszych minutach. Stracone punkty tak na początku, zagapiliśmy się przy molu. Ósemka sobie wyszedł i można powiedzieć, że dostał otwarte pole na punkty. Bardzo dobrze zagraliśmy taktycznie, uważam, jeżeli chodzi o nasz zespół. Bardzo dobra obrona. Z meczu na mecz coraz bardziej się rozkręcamy i mam nadzieję, że będziemy szli w górę, jeżeli chodzi o ligę, bo tych meczy nie zostało dużo i liczymy na finał, który prawdopodobnie będzie w Trójmieście. Cóż więcej? No w drugiej połowie zaczęliśmy rzucać szeroką piłkę, troszeczkę dekoncentracji, bo dwa razy położyliśmy takie szybkie punkty, później oddaliśmy piłkę przeciwnikowi, pozwoliliśmy mu grać, wszedł na naszą połowę i troszeczkę musieliśmy się pomęczyć w obronie, więc też dobra gra w obronie, troszeczkę w przypadku w grze Orkana, że parę razy nie udało się utrzymać tej piłki i nam położyć, ale bardzo, bardzo miłe widowisko, myślę, dla kibica, szczególnie dla kibiców z Orkana i dla kibiców z Łodzi, którzy przyjechali oglądać nasz mecz.
Uważam, że widowisko bardzo dobre. Rzeczywiście publiczność na pewno była zadowolona, bo świetnie zaprezentował się mistrz Polski i gratuluję za zwycięstwo trenerom i zawodnikom. Natomiast nasza drużyna próbowała podjąć rywalizację bezpośrednią tak zwaną i niestety jak to zrobiła, wskazuje na to wynik.
Dyscypliny taktycznej wystarczyło zespołowi Orkana na 15 minut i rzeczywiście gratuluję za ten fragment gry swojej drużynie. Natomiast po 15 minutach puściły emocje wszystkim zawodnikom. No niestety kapitan drużyny też uległ tym emocjom. Podejmowaliśmy decyzje niewłaściwe w stosunku do naszej taktyki i założeniach w momencie, kiedy były rzuty karne. I to spowodowało nie tylko słaby wynik, ale przede wszystkim gra, która nie miała szans stworzyć właściwej rywalizacji, czy też podjąć rywalizacji z tak kompletną drużyną, jaką dzisiaj była zespół Budowlanych SA. Jeszcze raz gratuluję zwycięstwa trenerowi, drużynie. Myślę, że dużo pracy przed nami, zwłaszcza koncentracji zespołu Orkana, ale w sumie widowisko na pewno z dwóch stron bardzo ciekawe, udane. I jeszcze raz dziękuję za mecz.
Ja liczyłem na bardziej korzystny wynik dla naszej drużyny. Tak jak tutaj Michał i trener Master Pharm Budowlanych powiedzieli, że raz się zagapili, no my się zagapiliśmy parę razy, także niestety ta zdobycz punktowa była bardziej okazała niż nasza. Zaangażowanie zawodników było naprawdę bardzo duże i tutaj chciałbym podziękować drużynie za ten dzisiejszy mecz, za to, co robią do tej pory, że poświęcają się, przychodzą na treningi, chcą być lepsi, bo tutaj też to, co podkreślałem wcześniej przed meczem, drużyna Budowlanych to jest już kompletna drużyna, która trenuje ze sobą kilka lat, walczy o tytuł mistrza Polski od kilku lat, jest tą drużyną wiodącą w Polsce. My pracujemy nad tym od roku, żeby nasza drużyna dołączyła, żebyśmy mogli podnosić poziom polskiego rugby, naszego rugby sochaczewskiego i mam nadzieję, że idziemy w dobrym kierunku i kolejne mecze będą też świadczyły o tym, że zarówno organizacyjnie, klubowo, jak i też sportowo nasza drużyna będzie się rozwijała i chcemy być w kolejnych sezonach coraz lepsi. No, mam nadzieję, że kolejne mecze będą dla nas naprawdę bardziej, że tak powiem, wyniki korzystne, które nas przybliżą do tego, żebyśmy zajęli to nasze zakładane czwarte miejsce, czy walczyli nawet jeszcze o pozycję ciut wyższą. No ale na tą chwilę dzisiejszy dzień musimy pogratulować przeciwnikom, uznać ich wyższość i mam nadzieję, że w kolejnych meczach będziemy już drużyną solidniejszą, która przysporzy problemów budowlanym SA.